Cześć, jestem Monika.
Cześć, jestem Iza.
Chciałybyśmy powiedzieć, że jesteśmy bardzo zadowolone z kursu, który odbyłyśmy wspólnie.
Moc kobiety.
Moc kobiety i czujemy, że tak jak jesteśmy siostrami i przyjechałyśmy w, wspólnie, tak każda z nas odzyskała swoją kobiecość, którą miała w sobie i gdzieś tam ona się po drodze zatraciła.
Każda z nas przeszła swój oddzielny proces. Aha. Doszłyśmy, tak, doszłyśmy dalej niż oczekiwałyśmy tak naprawdę.
Transformację.
I moc kobiety to jest coś takiego, co nie da się opisać słowami, bo to w tobie transformuje i zaczyna się dziać po prostu.
I cieszę się bardzo, że przyjechałyśmy tu razem, się wspieramy i integrujemy się z innymi kobietami, które, które dają nam jakąś taką siłę do działania. Dziękujemy za wspaniały warsztat.
Dziękujemy.
Dwudziesta edycja Mocy Kobiety. pięćdziesiąt kobiet na sali, bardzo mocny warsztat. Jak to się robi, żeby służyć ludziom? Ktoś mnie zapytał na przerwie dzisiaj. Tak stojąc z boku, a jednocześnie będąc tak zaangażowanym. Myślę, że chodzi o to, że sama przeszłam wszystkie te procesy ze sobą przez ponad dwadzieścia lat pracy własnej. I teraz mogę poprowadzić przez tą drogę inne kobiety. I po pięciu porodach, po wielu godzinach swojej własnej pracy warsztatowej, po wielu procesach, po wielu stratach i wielu sytuacjach, które dużo mnie nauczyły, to, co dzieje się na sali, jest pełne, głębokie i czasami magiczne, a tak naprawdę zupełnie zwyczajne, bo ja wiem, nawet nie wierzę, tylko wiem, bo sama tego doświadczyłam, że każda kobieta może być kochana, może przestać nieść za innych, może przestać poświęcać się dla innych, może wyjść z tych trudnych, starych schematów, gdzie kobieta niosła na swoich plecach ciężary za siebie i za mężczyzn. I może, widząc swoją własną drogę, w lekkości i w radości, nieść to dalej światu. I to robimy na mocy kobiety właśnie, bo dzisiaj świat potrzebuje szczęśliwych, radosnych kobiet, bo to one wychowują następne pokolenia.
Chciałam tylko powiedzieć, że jeżeli zastanawiasz się, czy warto przyjechać na ten warsztat i czy to jest w ogóle coś dla ciebie, moc kobiet, tak dziwnie trochę brzmi, to chcę cię zapewnić, że warto. I że z całą pewnością jest dla ciebie i dla każdej kobiety. Każdy znajdzie sobie tutaj coś dla siebie. Naprawdę. Dzięki.